Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy od 18 lutego ten bezpieczny powiat i bezpieczny i ekologiczny powiat jędrzejowski i chcieliśmy, żeby ten nasz program rozlał się nie tylko po powiatach, ale również po całym województwie. Nad tym programie pracowaliśmy wspólnie z panem wiceministrem spraw zagranicznych Piotrem Wawrzykiem, panem marszałkiem Markiem Bogusławskim. Również do tego programu dołączył się pan prezes Krzysztof Lipiec, który też swoje pomysły do naszego programu wdrażał. Szanowni Państwo, jak już wspomniałem, od 18 lutego ruszyliśmy to z powiatu jędrzejowskiego. Program zawierał 5 punktów. Bezpieczny dom, bezpieczna szkoła, bezpieczne wakacje, bezpieczna droga i przede wszystkim ekologia i środowiska. Z tym programem ruszyliśmy po wszystkich gminach w naszym powiecie jędrzejowskim. Mamy tych gmin 9. Odbyliśmy 2 spotkania i przekazaliśmy ten program, a przy okazji przekazywaliśmy, Szanowni Państwo, odblaski, kamizelki odblaskowe i tłumaczyliśmy nie tylko najmłodszym, bo to od najmłodszych zaczęliśmy, ale również osobom młodzieży i dorosłym ten program, który został wdrożony w naszym powiecie. Ten program ma na celu to, że razem wspólnie pokonamy tego koronawirusa, a w szczególności tutaj w tym momencie jesteśmy z Państwem, żeby tutaj z Państwu wspomóc i wspomóc przede wszystkim, żebyście mogli i byli zabezpieczeni przede wszystkim nasze służby, którym się bardzo nisko kłaniam, medykom, policji, straży pożarnej, ochotnikom, harcerzom, ratownikom medycznym, którzy służycie dla naszego ogólnego społeczeństwa. Dzisiaj się nisko Państwu kłaniamy, przekazujemy tutaj środki, które pozyskali tutaj pan prezes Krzysztof Lipiec, pan marszałek, pan minister. No i oczywiście bardzo serdecznie dziękuję panu prezesowi Marcinowi Perzowi, który również bardzo dużo siły poświęcił na to, żeby tutaj przekazać. Radnym Rady Powiatu, panu przewodniczącemu Rady również bardzo serdecznie dziękuję, że wspieracie nas swoimi działaniami, również w swoich gminach pewne akcje tego typu przeprowadzacie, a pan prezes tutaj jako gospodarz tego miejsca po prostu przekazuje i dba przede wszystkim nie tylko o miasto Starachowice czy powiat starachowicki, ale również, szanowni państwo, dba o całe województwo. I dlatego z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję. W tym programie, szanowni państwo, bardzo mocno według zasady servo per amiceco, czyli służyć poprzez przyjaźń, tu dużą rolę odgryło Międzynarodowe Stowarzyszenie Policji i tutaj bardzo serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu Kazimierzowi Skowronowi, panu przewodniczącemu Henrykowi Mizielskiemu, pani Agacie Kwiecień-Godzwoń. Szanowni Państwo, również i oni w tym programie grają, można by tak powiedzieć, główne skrzypce, pomagają, działają. To jest stowarzyszenie, które działa poprzez przyjaźń, służy każdemu z nas.
Moi drodzy, wielka to dla mnie radość, że dzisiaj mogę tutaj w moim mieście, w Starachowicach, być pośród najdzielniejszych z dzielnych. Tak, to wy. Ludzie przede wszystkim w mundurach, którzy służycie Rzeczypospolitej. Kłaniam się dzisiaj żołnierzom Wojska Polskiego, policjantom, strażakom, funkcjonariuszom Państwowej Służby, jak i ochotnikom z Ochotniczych Straży Pożarnych. Kłaniam się harcerzom, kłaniam się funkcjonariuszom Służby Ochrony Kolei, Służbie Zdrowia, która tak dzisiaj dzielnie wspiera polskie społeczeństwo w walce z zarazą. Dzisiaj przez Starachowice przejechał konwój nadziei. On od kilku tygodni jeździ po województwie świętokrzyskim, po różnych miastach powiatowych. Dzisiaj mamy to szczęście, że jest w Starachowicach. To w pewien sposób również demonstracja. Demonstracja naszej siły, siły, która nam jest potrzebna W walce o nasze bezpieczeństwo, szczególnie teraz, w tym czasie, kiedy walczymy z zarazą. Tak jak Państwo o tym wiecie, zawsze w tych najtrudniejszych momentach, kiedy trzeba było stawić czoła koronawirusowi, było Wojsko Polskie, byli policjanci, strażacy, harcerze, ale przede wszystkim służba zdrowia. To oni byli najbliżej tych, którzy potrzebowali wsparcia. I dzisiaj chciałem bardzo serdecznie Wam wszystkim za to podziękować. Chylę czoła przed Waszym trudem, Waszym wysiłkiem, przed Waszą odwagą, bo tu trzeba było się wykazać również odwagą. A więc to są te wszystkie cechy zatopione w głęboki nasz patriotyzm, które są niezbędne do tego, aby móc służyć drugiemu człowiekowi. I za to Wam bardzo dziękuję. Mam takie przekonanie, że ten konwój nadziei i to nasze dzisiejsze spotkanie tutaj na Starachowickim Rynku jest również formą takiej promocji, abyśmy się mocno wszyscy, tak jak każdy tylko może, zaangażowali w najistotniejsze sprawy dla naszej ojczyzny. To jest dbałość o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo ojczyzny, jak i jej obywateli. I dzisiaj można powiedzieć, że stanęliśmy na wysokości zadania. Te wszystkie służby, którym dziękowałem, które wymieniłem, razem z polskim społeczeństwem w ostatnim czasie pokazali to, że można podjąć te najtrudniejsze zadania i można stawić czoła temu, co nam najbardziej zagrażało i nadal jeszcze zagraża. To jest ten koronawirus. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za Waszą służbę i mam takie przekonanie, że dzisiaj zjednoczeni wokół ważnych spraw dla Polski i dla Polaków będziemy potrafili wychodzić z tego kryzysu, potrafimy zbudować tę nową polską rzeczywistość, która nastaje wraz z ustępowaniem tej zarazy.
Szanowni Państwo, to wielki honor i zaszczyt, że mogę dzisiaj wśród Was tutaj wystąpić. Mówię tu o Was, o służbach mundurowych, którzy stoicie na pierwszej linii, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem. Wielkie dzięki dla Was, dla Waszych rodzin, za to, że dajecie z siebie wszystko, że swoją postawą, swoim zachowaniem pokazujecie, jak dzisiaj należy się zachowywać. My dzisiaj promujemy te zachowania i to dzisiaj widać, te środki ochrony osobistej, które dzisiaj wszyscy nosimy po to, żeby zapobiegać i Nie waham się tego słowa użyć, leczyć nasze społeczeństwo od zarazy, która niestety na naszym terenie zagościła. Szanowni Państwo, my, mówię tutaj o województwie, o zarządzie województwa świętokrzyskiego, również wplotliśmy się w te działania po to, żeby zabezpieczyć nasze społeczeństwo przed właśnie pandemią, przed działaniem, złowieszczym działaniem koronawirusa. Jak Państwo wiecie, wykonujemy nieodpłatne badania w kierunku wykrywania koronawirusa i robimy to siłami naszego laboratorium w Podzamczu Chęcińskim. Dzisiaj wszyscy ci, którzy czują się zagrożeni, którzy czują się, że być może chorują na koronawirusa, takie badanie nieodpłatnie można będą mogli wykonać. I to jest jeden z elementów, który służy zachowaniu, bezpiecznemu zachowaniu się w tych trudnych chwilach, jaka jest pandemia.
Panie prezesie, panie marszałku, panie starosto, wszyscy szanowni państwo, ale przede wszystkim wy, autorzy tych sukcesów ostatnich lat, ostatnich miesięcy. Program Bezpieczny Powiat został zapoczątkowany, tak jak to wspomniał pan starosta, w powiecie jędrzejowskim. To był pierwszy powiat, w którym się odbyło, ale nie mogliśmy na tej drodze od organizowania tego rodzaju przedsięwzięć w ramach programu pominąć tak ważnego miasta naszego regionu, jakim są Starachowice. Starachowice tym bardziej, że to jest miasto w szczególny sposób związane z kwestiami bezpieczeństwa. To jest miasto, które powstało wokół zakładów przemysłowych, a w związku z tym też nie tylko ten wymiar bezpieczeństwa publicznego, ale bezpieczeństwa w miejscu pracy, bo program, który realizujemy, to jest bezpieczeństwo w miejscu pracy, bezpieczeństwo w domu, bezpieczeństwo w szkole, na drodze, ale też w związku z obecną sytuacją bezpieczeństwo związane z profilaktyką koronawirusa. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za to, co robicie na co dzień, za to, jak dbacie o bezpieczeństwo Polaków w różnych odsłonach, za to, że jesteście zawsze na posterunku, za to, że zawsze można na Was liczyć. Wiemy, myślę, że mówię w imieniu wszystkich, że zawsze tak będzie. Dziękuję bardzo i jeszcze raz bardzo ogromne podziękowania.
Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim zgromadzonym, dziękuję przede wszystkim wszystkim służbom, ale myślę, że na koniec od nas dla wszystkich proponuję oklaski za tą pracę, którą wykonują na co dzień. I głęboki, głęboki ukłon dla wszystkich Państwa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Panie prezesie, bardzo proszę o zabranie głosu.
Kochani, strażacy mają takie piękne zawołanie. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. I to nie jest tylko zawołanie. Dla strażaków zarówno z tej państwowej służby, jak i dla ochotników to jest taki kierunkowskaz ich służby dla Rzeczypospolitej. I mam takie przekonanie, że według tego drogowskazu inne służby, policjanci, Straż Ochrony Kolei, harcerze, którym szczególnie nisko się kłaniam, bo oni już od najmłodszych lat wzięli sprawy w swoje ręce i to nie tylko swoje sprawy, ale sprawy bezpieczeństwa innych. Cieszę się, że tutaj jest z nami harcerska grupa ratownicza pod kierunkiem druha Tomasza Łebka. Dziękuję wam za tę obecność i dziękuję wam za to piękne świadectwo, które dajecie w codziennej harcerskiej służbie. Cieszę się również, że są Młodzi z Ochotniczej Straży Pożarnej z Gadki, Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza, to oni pod kierunkiem swoich starszych druhów, swoich ojców, dziadków bardzo często kontynuują tę piękną tradycję służenia ludziom. Dziękuję policjantom, wszystkim, dziękuję tym, którzy spowodowali to, że dzisiaj tutaj na starachowickim rynku możemy się zgromadzić. A więc jeszcze raz słowa wielkiego uznania do Międzynarodowego Stowarzyszenia Policjantów, do pana ministra Piotra Wawrzyka, którego bardzo serdecznie witam i cieszę się, że jest dzisiaj w moim mieście, w Starachowicach. Pozdrawiam pana marszałka Marka Bogusławskiego, no i głównego sprawcę tego dobrego zamieszania w województwie świętokrzyskim, starostę jędrzejowskiego pana Pawła Barynę. Policjantom jeszcze przekażę odblaski, te, które nam pozostały, bo wiem, że one wam będą przydatne. Na ręce pana komendanta, nie Policji Państwowej, bo kiedyś się tak nazywało, na ręce pana komendanta Policji w Starachowicach składam również ogromną wdzięczność za to, że dzisiaj w Starachowicach tak pięknie to wszystko poszło. No i żołnierzom, bo o nich nie powiedziałem na koniec. Raz jeszcze wam dziękuję i niech to wszystko, co czynicie, będzie ku chwale ojczyzny. Szczęść wam Boże.
Szanowni Państwo, a ja jeszcze raz powiem, że bez tego wsparcia społecznego przede wszystkim, no i oczywiście parlamentarnego, panie ministrze, panie pośle, panie prezesie, panie marszałku, bez was, bez samorządów, nie byłoby tego, co dzisiaj zostało przekazane. Także jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Także nisko się kłaniam i w myśl zasady, szanowni, służyć poprzez przyjaźń. Wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień Państwu życzę. Wygramy z tą zarazą, bo razem jesteśmy solidarni, razem jesteśmy silniejsi, razem damy radę. A służby bardzo proszę jeszcze 10 minut, żeby zostały jeszcze tutaj na placu dla fotoreporterów telewizyjnych. Bardzo serdecznie dziękuję i wszystkiego dobrego, a przede wszystkim zdrowia Państwu życzę. Dziękuję bardzo.